Prace związane z budową szkoły podstawowej w Siechnicach prowadzi firma Zurip z Małogoszczy. Aktualnie wykonawca kończy realizację elewacji oraz sali gimnastycznej.
W bieżącym miesiącu wykonawca planuje zamknąć obydwa budynki poprzez zakończenie montażu stolarki okiennej oraz stolarki zewnętrznej drzwiowej. Wykonawca kontynuuje usuwanie usterek po poprzednim wykonawcy. Prace te polegają na odtworzeniu instalacji elektrycznej oraz wentylacyjnej w budynku szkoły. Wykonawca rozpoczął również prace związane z usuwaniem usterek w instalacji podposadzkowej sanitarnej metodą inwazyjną oraz planuje w bieżącym miesiącu zakończyć usuwanie usterek w instalacjach zewnętrznych. Najprawdopodobniejszym terminem zakończenia robót to jesień przyszłego roku. Termin ten związany jest z czasem potrzebnym na usunięcie usterek po poprzednim wykonawcy oraz dynamicznie zmieniającym się rynkiem materiałów budowlanych związanych z ich ceną oraz ich dostępnością.
Na jakim etapie jesteśmy przy postępie prac inwestycyjnych szkoły podstawowej w Radwanicach?
Na dzień dzisiejszy generalny wykonawca uzyskał akceptację dokumentacji projektowej, wykonawczej konstrukcji oraz aranżacji wnętrz, jak również sieci zewnętrznej, czyli zagospodarowania terenu. Po uzyskaniu akceptacji generalny wykonawca w miesiącu wrześniu rozpoczął produkcję konstrukcji stalowej modułów kondygnacji parteru. Po zrealizowaniu tejże konstrukcji dla kondygnacji parteru, gdzie wyprodukowano już ponad 20 modułów, rozpoczął prace związane z wykonywaniem poszycia podłóg, stropów oraz ścian zewnętrznych, jak również ścian wewnętrznych. Po zrealizowaniu tego zakresu dla kondygnacji parteru rozpoczęto montaż instalacji elektrycznych, jak również instalacji sanitarnych. Proces realizacyjny, jeżeli chodzi o wykonawstwo robót, jest realizowany w zakładzie produkcyjnym firmy Klimatik w Ostrowcu Świętokrzyskim i po zrealizowaniu całości zadania, to jest wyprodukowaniu ponad 60 modułów o konstrukcji stalowej w bardzo wysokim stopniu zaawansowania wykonania robót budowlano-wykończeniowych, moduły zostaną przetransportowane na teren budowy, który szacowany jest na dzień dzisiejszy na przełomie roku 2021-2022. Generalny wykonawca, jak już wcześniej wspomniałem, uzyskał akceptację dokumentacji projektowej sieci zewnętrznych i w niedługim czasie powinien rozpocząć realizację sieci zewnętrznych oraz fundamentowania w postaci palowania.